Dzień dobry.
Witamy i zapraszamy na draping
Witamy na odcinek za dwadzieścia sześć złotych.
za... Mm.
Mamy dyszkę, mamy piąteczki dwie, mamy dwie trójeczki.
A suma, suma tych zdrapek to twój dzień. Twoja liczba.
Ludzie, a może to jest tak, że tu będzie ta główna.
<laughs> Super by było, kochani.
Mamy ekstra linię, e, owocowe osiem, zielona pensja, linie szczęśliwe i owocówka ulubiona męża, od niej zaczniemy.
No, nasze. Poproszę ładny wynik.
On lubi te owocóweczki, tylko ja muszę tutaj zobaczyć.
Tak, bardzo ładny. Po, pomóc. O, i mamy wisienki i boróweczkę.
O, boróweczki,
Są wisienki.
są wisienki,
Dwie? Czy jeszcze coś? Dwie.
a borówki nie ma więcej? I wisi.
No. Czyli wszystko przed nami.
Ojojoj.
Kokos i bananki.
Bananki.
<clears throat> A kokoski jak?
Zobacz, co tu się dzieje.
O, dołączymy do bananka jednego w linii numer jeden.
Bananki i kokos, dobra. Kiwi, jabłko. Jabłko. Tu mamy kiwi.
Mhm.
Patrzę, czy gdzieś jeszcze, ale nie widzę. Brzoskwinie i gruszki. Zobacz, co teraz będzie się działo. Co się...
Czary mary.
No.
Kinga czaruje tutaj.
Brzoskwinie i gruszki. To chyba wszystko. Patrz teraz. Arbuz. Figi.
Mm, figi malutko, kochani.
Ale figi mamy tylko dwie.
No malutko, malutko.
Cytryna, truskawka. Truskawka. Ej no.
Gdzie te linie?
Ananas. No i patrz, co tu się dzieje.
Tu prawie, zobaczcie, jakby wpadł teraz ten melon, tak?
Tak myślałam, nie chciałam głośno mówić.
A, w... no...
A wpadło to, co wpadło.
Misia.
I mamy różne.
I nic nie dało.
I mamy pusto.
I nic nie dało, misiaki.
To to co? Szczęśliwe, nie? Kluczyk i gwiazdka.
Jacie, w jednej linii tam trzysta nawet jest. I trzysta.
Widzisz? To kluczyki. Ty byś mnie pilnował trochę, co?
Ale trzydzieści tysięcy? Jać.
Serce banan.
Oj, można pomarzyć, oj, można. A co tam?
Banan.
No idę ci pomóc, idę, kochanie. Nie zostawię cię tu samej.
Tęcza.
Tęcza i kwiatek. O, po jednym.
Ananas, truskawka.
Jest ananasik, będzie truskaweczka.
Ananasik. Truskawka. O, widzisz?
O,
Krab, księżyc.
na coś, na coś się przydałeś. No.
Krab i księżyc.
Krabik, krabik.
Chyba wszystko. Wiśnie, jabłko. Jabłko. Wiśnie.
Mhm.
Słoń i złoto.
Złoto mamy, ale słonika
Słonika nie widzę. Podkowa, śliwka. Odejdź mnie.
za blisko siedem.
Podkowa, śliwka. I co? Więcej nie ma. Pik i garniec.
Pik mamy, ale garnuszka tu nie widać z tym złotem. Aż świeciło, świeciło i zgasło.
Winogrono i diamencik.
Jest
Diamencik jest, winogronko.
winogronko.
Dobra.
Dobra.
Biedronka, pomarańcza. Biedroneczka.
I znowu nam nie chcą tutaj nic pokazać?
Ja już tu widziałam pierwszą.
Ojojoj.
Niechcący zdrapałam. D S A.
Czyli pusta.
Oj, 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 oj.
Ale teraz coś się zadzieje. Tu zielona pensja nas nie zawiedzie.
Z numerkiem piątym.
Ja w nią wierzę, kotku.
Dobrze. Obyś miał rację.
I ten, kto, i ten, kto ma rację, ten stawia kolację.
Same niskie. Jedna. Mamy dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, dwa,
O, patrz jak tego dwadzieścia dwa blisko.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem.
Tam miałaś dziewiątkę? Nie. Myślałem, że w pierwszym rzędzie są dwie ładne liczby.
Proszę.
trzydzieści trzy nie mamy.
Też nie mamy.
trzydzieści dwa. O, masz, patrz jak sypią trzydziechami. O, i nie przestają.
Plik by mógł wpaść.
Ty no zobacz, ile trzydziestek pod rząd. O cię nie wierzę.
W siódemce było piętnaście, ale nie mamy siódemki. Jest pusto.
Pusto. Zostały nam dwie zdrapunie, kochani.
Przegrana zdrapeczka. Czy ta owocówka oprócz jednej piątki na tyle zdrapek, co ją zdrapaliśmy, to coś nam jeszcze da?
Się odczaruje. Poprosimy. <laughs> Ładnie poprosimy. Lecimy, kochani.
Jedną, jedyną piątkę. O, już, dobra.
Ja nie wiem, ty chyba z Radkiem będziesz kręciła te odcinki niedługo.
<laughs> Jezu, niechcący to zrobiłam.
Jak nie jedno, to drugie po tych kontrolnych lata.
Kochani, co tu się dzieje?
Ja przepraszam. Ja nawet nie znam tych kontrolnych tutaj.
Dobra, no dla mnie niech będą trzy różne i wysoką wygraną wygra.
No widzisz.
No widzisz.
Ale masz pusto.
Nie, co już koniec? Ledwo się rozsiadłem, a już koniec?
No, B X nawet.
B X. Radek, ty żeś chyba Kinga za dużo ogląda tych filmów twoich.
Oj, oj.
<laughs> Jak ty drapiesz te kontrolne.
Poczekaj, bo muszę tutaj teraz...
No, bój się teraz, bój się.
O, boję się.
No dobra, lecimy, kochani. Co ma być, to i tak będzie.
Słoneczko, księżyc. Zdrapeczka z numerem dwadzieścia dwa.
Piękny numer.
I ona jest z Nowego Dworu, pamiętam, brałeś dwadzieścia dwa.
Cudowny. Cudowny, ja wiem.
Słoneczko, księżyc.
Z wyjazdu to zawsze będzie coś fajnego, zobaczycie.
Księżyc mamy.
No, są księżyce i słońce nawet w jednej linii. Zobacz tu, kochanie.
Proszę, zobacz.
I kolejny dublecik. I słoneczko na środku w żółtym. Centralnie, pięknie.
No to był znak.
To był znak. E, gwiazdka.
I mamy gwiazdkę i wiatrak.
Wiatraki widzę. Czy będą gwiazdki?
Gwiazdkę i wiatrak.
O, tu na fiolecie jeden.
Tu mamy wiatrak. Weź do mnie.
Mam ci pomóc? Pokaż. Dawaj to.
Wiatrak i gwiazdka.
Ja powiedziałem te wiatraki, a na razie do tego jednego faktycznie widać. O cie.
A gwiazdki nie ma w ogóle.
No jeden.
Oj, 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 oj.
Dobra, no to szukamy lepszych, kochani.
Parasol, rolki.
Parasol. Okej, jest parasol i są rolki. I to nam się podoba.
Teraz się zadzieje. Roleczki.
Kolejne w zielonym.
Jest parasol.
Mhm. O, w niebieskim dwie rolki pod rząd, ale i dublet z parasolem.
Proszę. A tu już nie ma. Kolejne dwa symbole. Leżak, biedron. O, i tu się będzie działo chyba, coś mi się wydaje.
Mm, niech się dzieje.
Leżak i biedronka. Mamy drugą. Mamy leżak. Wiatrak, dziękuję.
O!
Dziękuję.
Ale żeśmy go przez okulary nie widzieli.
<laughs> Leżak, biedronka.
Jest w żółtym. I jest leżak w żółtym. Super.
No dobra. Moneta, korona.
Mhm.
Moneta i korona.
Monetka będzie korona też.
Jest korona.
Super, że coś wiecie, że nie ma tych pustych przelotów.
Ale tak, tak wiesz, no po jednym, ale...
Dobrze i po jednym, ja wiem. Ale, ale.
Oj, klapki, balony były.
Były i klapersony.
Mamy tutaj klapki, baloniki.
O, proszę bardzo. Klapki, balony, balony. Koniec. Kolejne dwa. Czapka motyl. Czapeczka jest.
Motylki też będą.
Dobrze. Motylek jest jeden. A gdzie te motylki? Bo ja jeden widzę.
Pomyliło mi się z krabikami. <laughs>
O, masz krab lody.
Jest.
Zaraz ja cię sprawdzę, czy tu są kraby.
Są kraby, jest. Dobra, jednego lodzika widzę, widzę drugiego, dobra.
O, krabów jest sporo.
No widzisz, są niektóre symbole, które pięknie się popisują.
Krab.
Tu lody niezdrapane.
Dziękować. K-
Tak szybko miśka leci, że ja nie nadążam. Tutaj jej sprawdzać.
Krabik.
Dobra.
Dobra. Kolejne dwa. Diament, kwiatek.
Mhm.
Kwiatek. O.
Diamencik. Pięknie. W niebieskiej kwiatek i diamencik w żółtym.
Jeszcze mamy dwa, cztery, sześć, osiem symboli.
No to dobra, zaczynamy tę linię.
Piłka, popcorn.
Czas zacząć.
Piłka i popcorn.
I nie ma obu. I jak tu zacząć?
No nie ma.
Się pytamy.
Ajajajajaj. To nic, kochani, tam.
Tak, tutaj pięknie chcieliśmy was
Arbuz, tęcza.
ładnie zaprosić na linię.
Tęcza.
I to wszystko.
Mhm.
I zostały cztery, tak?
No.
Cytrynka.
Łódź.
Jest cytrynka, jest łódeczka. Są kolejne na fioletowym. No, w żółtym cytrynka.
I to koniec.
I miśki ostatnie dwa symbole.
Dzwonek, oj.
Pojedynczo.
I podkowa.
Oj, miśka idzie na całość.
Dzwonek i podkowa.
Dzwoneczek, podkowa. Oj, powiem wam,
A słoń był? Nie.
nie będzie nam chyba dane tutaj linii pokazać. Ja nie wierzę.
Ole! No, kochani, poczekajcie.
Nie no. P,
Różne muszą być.
C, F.
F. No to słuchajcie, dzisiaj to żeśmy, żeśmy pomnożyli, że uuu.
Ale dzisiaj te dwadzieścia, te,
<laughs>
że u, Wszystko do makulatury.
Jaka droga makulatura.
Uuu. Ojej, a najdroższa makulatura na świecie. Zdrapki Lotto.
Tak jest. Słuchajcie, rewelacja.
O nie, zmienimy, zmieniamy kolektury.
Nie, pod pana Jacka to ja na pewno nie odejdę.
Ale przejdę się gdzieś indziej jeszcze.
Ale te zdrapki są z Nowego Dworu, chciałam ci powiedzieć.
<laughs> Nie wiem, te są z wyjazdu akurat. No zobaczcie, nawet, nawet nie pomogły te z wyjazdu.
Że te są z wyjazdu. No nie.
Nie sprzyjały.
Widzisz, o czym to świadczy? Wracamy do pana Jacka.
Dobra.
No.
Panie Jacku, bój się pan. Idziemy.
<laughs> Do zobaczenia, słoneczka, na następnych odcinkach.
Nadchodzimy. Nadchodzimy. Żarcik.
Wydrapiemy jeszcze tą główną, nie? No, obiecujemy.
I Kinga, i Kinga,
Nie wiemy kiedy, ale wydrapiemy.
i Kinga wam pokaże, jak się drapie tak jak Radek.
Tak.
Kontrolne.
<laughs> Nie.
<laughs> Buziaki.
Pozdrawiamy, buziaki, pa!